Posłuchajcie, kochani, naszej opowieści dzisiejszej. Przy drodze w cieniu starego dębu stał krzyż, a na nim wisiał ukrzyżowany Pan Jezus. Nie każdy mógł zauważyć go wśród gałęzi, ale ci, co dostrzegali na sobie wzrok Chrystusa, pełen miłości i bólu, zatrzymywali się, czując, że Jemu mogą powiedzieć wszystko. Wydawało im się wtedy, że i On jakby oczekuje od nich odpowiedzi. Pewnego razu przechodził obok krzyża znany w okolicy bogacz, Stefan. Podparł się na swojej eleganckiej lasce, zamyślił się, a po chwili powiedział.
Dzień dobry, dzień dobry, Panie Jezu. To ja, Stefan. O, wisisz tutaj, widzę, że cierpisz, ale wiesz, mnie też nie jest lekko. Firma nie kręci się już tak jak kiedyś. Klienci nie płacą na czas faktur, dłużnicy nie spłacają długów. A co ciebie to może obchodzić?
Jego słowa przerwał niespodziewanie głos Jezusa.
Znam twoje troski. Wiem, czego ci brakuje. Mogę ci pomóc. Czekaj na mnie. Dzisiaj do ciebie przyjdę w odwiedziny.
Zdumiony i zaniepokojony Stefan czym prędzej wrócił do domu. Po chwili inny przechodzień uklęknął przed krzyżem.
Panie, to ja, Szymon. Znowu przyszedłem, bo tylko ty możesz mi pomóc. Straciłem pracę. Tak biednie się robi w naszym domu. Szkoda mi żony, dzieci, tak bardzo ich kocham.
Znowu z krzyża odezwał się głos.
Nie martw się, Szymonie. Wiem, co ci jest potrzebne. Ja sam przyjdę dzisiaj do twojego domu.
Szymon zdumiony, ale spokojniejszy, wrócił do domu, do rodziny.
Ale ja byłem.
Żono! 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 No nie uwierzysz, żono! Wołaj Jana! Nakrywajcie stół! Ha. Sam Pan Jezus zapowiedział się dzisiaj do nas z wizytą.
Wspaniale! Przyrządzimy wystawną ucztę. Będzie o czym opowiadać sąsiadom. Janie! Janie!
Musimy go przyjąć.
Nakrywaj stół białym obrusem.
Tak, tak, musimy go przyjąć lepiej niż króla.
Już rozkładam srebrne sztućce i kryształowe kielichy.
O tak, tak. Niech lśnią nasze wspaniałe srebrne sztućce i kryształowe kielichy. Tato, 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 tato.
Tato, a czy on nam przyniesie jakieś prezenty? Ja bym chciała takiego nowego Apple Watcha, co ma tyle funkcji.
Apple Watcha? Nuda. Ja bym chciał zestaw V R, taki, że zakładasz gogle, jesteś w innym świecie. Kto wie, może nawet spotkam tam anioła.
A ja, tato, ja poproszę o telefon. Ale nie taki zwykły, tylko z aparatem jak lustro i tysiącem filtrów.
Zwariowałaś? Pan Jezus nie jest kurierem z internetu, nic ci nie przyniesie.
Ej, ale on wszystko może. Nawet wodę wino. To i tablet złoto zmieni.
A może da mi hoverboard? Przecież w Biblii było coś o chodzeniu po wodzie, więc hoverboard to jakby to samo.
Słuchajcie, a jak on nam przyniesie tylko jeden prezent, to co?
To się podzielimy. Ja wezmę joystick, a ty na przykład instrukcję obsługi.
Aha, ha, bardzo śmieszne.
Nie! Pan Jezus musi przynieść coś dla każdego. Przecież On jest sprawiedliwy.
Ej, a jeśli on przyniesie tylko książkę, to jeszcze o dobrych uczynkach?
Le, nie, nie.
Be, książkę? Tylko nie to!
Stefanie, mężu, ale co podamy?
No jak to co? Jak to co? Najlepsze mięsa, wspaniałe owoce. Chcę, żeby Pan Jezus widział, jak nasz piękny dom jest dostojny.
E, zrobiłem listę marzeń. Punkt pierwszy, konsola. Punkt drugi, fotel gamingowy z masażem. I, i punkt trzeci, tato, taki robot, który by za mnie odrabiał lekcje.
Tato, tato, a ja chcę jednorożca z aplikacją.
A ja bym chciała taki złoty rower, tato. I taki elektryczny, bo jest modny. I jeszcze hulajnogę taką z ledami, bo świeci, napisałeś, tato.
Pan Jezus, Pan Jezus przyniesie coś super.
Pan Jezus, Pan Jezus, coś super, może nawet powerbank do duszy.
Ale co to za hałas? Już marsz do ogrodu i nie ruszajcie zastawy.
Mamo, ale my też go chcemy zobaczyć!
Ani sreber. Do ogrodu.
Mamo!
I żebyście nam nie przeszkadzali, kiedy Pan Jezus przyjdzie. Do ogrodu. Już, już was nie ma. Już, już.
Idźcie, już idźcie, no idźcie, idźcie.
Sio.
I tak będę go podglądać.
Panie, już wszystko gotowe, ale jeśli mogę słowo, Pan Bóg chyba nie potrzebuje tych bogactw i...
Ja, ja, jak śmiesz tak się do mnie odzywasz? Ty jak zawsze nic nie rozumiesz. Musi być dostojnie, musi być wystawnie, bo inaczej nie zaszczyci nas swoją obecnością.
Już dawno powinien być. Bóg? A się spóźnia?
Spokojnie, spokojnie. Jak obiecał, to na pewno dotrzyma słowa, to przecież sam Bóg musi tu przyjść. Dlaczego jeszcze go nie ma?
A może, a może źle się przygotowaliśmy? Może to przez te smugi na kielichu? Janie?
A może już był, tylko go nie zauważyliśmy.
Jak śmiesz, jak śmiesz tak się odzywać do mojej żony? Przecież ona ma wzrok sokoli.
A tymczasem w domu Szymona.
Łyżki! Łyżki! Jeden, dwa. Zobaczcie, tato!
Tato!
Tato, chodź! Tato, jak dobrze!
To idziemy się przywitać.
Chodź, tato. Tato, dobrze, że jesteś, bo już myślałam, że zapomniałeś o zupie mamy.
Zapomnieć o zupie mamy? Nigdy w życiu. A poza tym mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia.
Na? No dobra, to bo w ogóle tak wyglądasz, jakby coś się stało, to najpierw siadaj, dziewczyny, krzesło. I w ogóle to masz taką minę, jakbyś wygrał coś bardzo ważnego.
Albo jakbyś zobaczył anioła!
A może milion złotych?
Ta, milion złotych! To to lotka na kuponie bez loterii.
Tato, tato, jak wygrałeś milion, to proszę, proszę, kup mi rower.
Nie, najpierw
Nie, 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 nie milion złotych, ale coś o wiele ważniejszego. Dzisiaj odwiedzi nas Pan Jezus.
Ten prawdziwy?
Prawdziwy, prawdziwy! Ale, ale jak to? Tak, tak przyjdzie?
Tak sobie przyjdzie?
Tak, tak bez dzwonienia?
I co, tato? Co ty myślisz, co on będzie tu z nami robił? Jadł zupę?
No, jeśli tylko będzie chciał, no to może zjeść z nami zupę. Ale przede wszystkim przyjdzie zobaczyć, czy jesteśmy gotowi go przyjąć.
My?
Ale my nie mamy prezentu dla niego.
No nie mamy w ogóle
To nic, dziewczyny. To dla nas jest wielki zaszczyt. Choć nie mieszkamy w pałacu,
No nie, nie.
To musimy się przygotować najlepiej, jak tylko potrafimy. Dziewczyny, szybciutko.
No dobra, super. To ja mam pomysł. Ja będę szefem sprzątania.
A ja szefem kuchni!
Nie, ja będę szefem. Cały czas się pcha do przodu.
Dobra, dziewczyny, dziewczyny, już, już, już. No, szefów u nas nie brakuje, tak? Ale najpierw trzeba zrobić porządek.
Nie.
Porządek?
Nie.
Porządek.
No dobrze. Każdy z nas ma jakieś zadanie. Ja porąbię drzewo i rozpalę w kominku, żeby ogień płonął i żeby było ciepło.
Ja zrobię naszą najpyszniejszą zupę z warzyw, które nam zostały. E, a i jeszcze chlebek. To się nim podzielimy, tak?
E, to ja posprzątam pod stołem, ale pajęczyn nie ruszam.
O, a ja poszukam skarpetki, chyba że ktoś się użył znowu jak pacynkę na ręce.
To były moje pacynki. I nie patrzcie bo to były moje pacynki.
Dziewczyny, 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 zróbcie losowanie, dobrze? I teraz tak. Która z was myje podłogę, która myje łazienkę i ściera kurze te pod stołem?
No to ona.
No zróbcie losowanie.
No ty sprzątasz
Nie, ty. Teraz ty, o tak.
Jeszcze raz, dziewczyny.
No i sprzątasz. No dobra, to ty łazienkę, ja Dobrze?
Dobrze, dobrze. Pomocników u nas nie brakuje. Posłuchajcie, dziewczyny, wszystko będzie dobrze, jeżeli będzie porządek i nie pokłócicie się. Która z was zjadła najwięcej zupy grochowej?
To ona!
No i mamy najpiękniejszą orkiestrę pod słońcem.
Dobrze, dobrze, dobrze. To, to troszeczkę posprzątamy. Zaśpiewajmy tak na mój znak, a pracować zaraz będzie lżej. Nabierzemy tyle sił, że hej, do sprzątania tutaj niech się każdy bierze. Zmiatać kurze, myć talerze w rytm piosenki tej. Pod prysznicem brud, parę nut, z posad osad rusza stary trak. Kto wyciąga z rury bury kłak, śpiewać będzie lżej, że pracować będzie tak. Sięgaj gdzie nie sięga wzrok, mówił tak poeta. Czysty brud to czysty szok, już czysta toaleta. I nie będzie plam, mówię wam, nućmy tę melodię ram pam pam. Wyciągając ze miotełki kurz, śpiewaj nóż, a już pracować będzie lżej. Naprawdę będzie lżej.
Dom Szymona może był biedny, ale tego wieczoru, w przeciwieństwie do domu Stefana, tętnił miłością, radością i oczekiwaniem. To nie było złoto, ale coś, co znaczyło o wiele, wiele więcej. Nagle ktoś zapukał do drzwi.
O, ojej, ktoś idzie! To chyba Jezus! Tato, tato, ktoś puka do drzwi!
Dobrzy ludzie, dobrzy ludzie, jestem turystą, mieliśmy wypadek, potrzebuję pomocy, aiuto, signore.
Ale jak mam panu pomóc? My nie mamy telefonu, ale sąsiad ma. Dzieci, zaprowadźcie pana, tutaj niedaleko. Zaprowadźcie pana.
Proszę pana, to ja panu pomogę, zapraszam tędy.
No, no, no.
Nie, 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 tędy. Tędy, nie, chyba tam, nie, tędy. Tamten szacunek, tędy, pan idzie.
Turysta zapukał w końcu również do drzwi bogacza.
No nareszcie, wreszcie jest. Ile można było czekać?
Ja nie, ja nie, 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 ja sam otworzę.
Szanowny panie, wybacz, że nachodzę, jestem turystą, mieliśmy wypadek, potrzebuję skorzystać z telefonu.
Co pan tu w ogóle robi? Proszę pana, ja czekam na ważnego gościa. Proszę stąd odejść. Proszę odejść. Odejść, proszę odejść stąd.
Zbierały się chmury. Wiał zimny wiatr. Turysta, niewiele myśląc, po, z powrotem pobiegł do biednej rodziny.
Dobrzy ludzie, oni nie mogli mi pomóc. Czekają na jakiegoś ważnego gościa. Ja muszę zadzwonić.
Że to prędko ja zaprowadzę pana do sołtysa. On ma drugi telefon we wsi. Tutaj niedaleko. Chodźmy, chodźmy.
I wybiegli z domu. A tymczasem żona bogacza już po raz trzeci kazała odgrzewać obiad.
No chyba jest niepoważny. Tyle godzin minęło, a ciągle go nie ma. No nie rozumiem, no jak można się tak spóźniać? Dlaczego go nie ma ciągle? Już powinien być.
Spokojnie, kochanie, spokojnie. Cierpliwości. To Bóg, jak obiecał, to na pewno, na pewno. O, o, o! Słyszę jakieś kroki. To na pewno on. A mówiłem, że przyjdzie. No mówiłem.
Dzień dobry. Pani sąsiadko, nie popilnowalibyście mi dziecka? Muszę pilnie jechać do miasta. Bardzo proszę.
No nie, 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 przepraszamy, ale nie damy rady.
Ale ja naprawdę szybko wrócę. Na, na chwileczkę.
Nie, nie możemy pani dzisiaj pomóc, bo czekamy, my czekamy na bardzo ważnego gościa, który nas ma właśnie dzisiaj odwiedzić, także nie, nie możemy
Naprawdę.
No to może, no to może ja zajmę się tym dzieckiem.
pani pomóc. Ja nie. Ty masz swoje obowiązki. Do widzenia panu.
Dzień dobry, panie sąsiedzie. Muszę pilnie jechać do miasta. Nie popilnowalibyście mojego dziecka.
Dziecka? Dziecka, no czekamy na gościa, ale to oczywiście z przyjemnością popilnujemy pani dziecka.
Nasze dziewczyny są już duże, chętnie zajmą się Jasiem, oczywiście.
Nie.
Zawsze chciałam mieć braciszka. Dziewczynki, proszę.
Jasiu, jesteś słodki! Chodźcie, zobacz, jaki słodziak. Może mu coś zaśpiewamy?
Tak!
Taki mały może być, taki gruby, taki chudy może się ty być, taki ja, taki ty może się
Być. Taki ja, taki ty, może święty być.
Dzień już zbliżał się ku wieczorowi, gdy bogaty Stefan usłyszał na schodach ponownie czyjeś kroki. Wyszedł więc na ganek i spostrzegł żebraka, który cały trząsł się z zimna.
Głodny jestem. Dobry człowieku, dajcie mi chociaż kromkę chleba, proszę.
Idźże pan stąd! Idźże pan stąd, bo pana psami poszczuje. Paszczą! Już!
I co? Kto to był? Jezus. <laughs> Naprawdę.
A mamy okna, my bawimy Jasię, prawda?
Ojej!
Gdzie mama pobiegła? Mamo! Kogoś zobaczyła chyba. Może to Jezus? Może Jezus?
Może to Jezus?
O nie,
Co się stało? Czekaliśmy na gościa, ale, ale chodź, posil się z nami, chodź.
Proszę, proszę bardzo.
Tutaj może być na moim krześle.
Dziewczynki, okryjcie, okryjcie, bo bardzo zimno jest przecież dzisiaj.
No tak, dzisiaj tak wieje strasznie. Niech pan je.
Zostało nam jeszcze troszkę zupy. Proszę.
Mamo, ten pan nie ma butów. Nie ma, nie ma butów.
I tak minął cały dzień. Późnym wieczorem bogacz Stefan, a z nim cała jego rodzina, przyszedł znowu pod krzyż.
No Panie Jezu, tak się nie robi. Jak się obiecuje, to się dotrzymuje. Czekaliśmy na Ciebie. Żona przygotowała wspaniałą ucztę. No ale Ty nie przyszedłeś.
Z krzyża rozległ się spokojny głos.
Ale ja byłem u ciebie.
Jak to?
Najpierw był ten turysta.
Potem sąsiadka z tym dzieckiem.
A na końcu ten biedny, głodny żebrak.
Więc to my go odrzuciliśmy.
Odepchnęliśmy Pana Jezusa.
Nie daliśmy mu miejsca przy stole.
Nie otworzyliśmy drzwi.
Panie, ale nie wiedzieliśmy, że to Ty.
Stefan spuścił wzrok, w sercu poczuł ciężar, jakiego nie znał nigdy wcześniej. Czuł, że coś naprawdę ważnego go ominęło, a on nawet tego nie zauważył. Biedny Szymon także przyszedł pod krzyż i uklęknął.
Panie, czekaliśmy dzisiaj na ciebie. Dzieci szykowały dom. Żona ugotowała najlepszą zupę, a ty nie przyszedłeś.
Ale przecież ja byłem u ciebie. Byłem w oczach turysty, którego odprowadziłeś. Byłem w prośbie sąsiadki, której pomogła twoja rodzina. Byłem w twarzy żebraka, którego nakarmiliście. To, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniliście.
I tak Pan Jezus odwiedził obie rodziny. Jedni, choć mieli pełne stoły, zostali z pustymi sercami. Drudzy, choć biedni, otrzymali największy dar – obecność Boga w drugim człowieku. Bo Pan Jezus nie zawsze przychodzi w chwale i blasku. Czasem ukrywa się w zmęczonym wędrowcu, w sąsiedzie proszącym o pomoc, w głodnym i samotnym. Kto ma serce otwarte, ten go rozpozna.
Panie, szukaliśmy Cię w złocie i dostatku, a nie zobaczyliśmy w drugim człowieku.
Jeśli nie my, to jeśli nie ja, pomagać innym mam. Kto jeśli nie ty, to jeśli nie my, to jeśli nie ja, pomagać innym mam. Nieprawda, że cały świat jest wielkim, bezpiecznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze tylko są szczęściem.
Szczęście najpiękniej jest, gdy płynie z wahania, nie brania. Więc bądźmy przygotowani do pomagania.
Kto jeśli nie ty, kto jeśli nie my, kto jeśli nie ja, pomagać innym mam.
I razem wszyscy!
Kto jeśli nie ty, kto jeśli nie my, kto jeśli nie ja, pomagać innym mam.
To aktorzy się kłaniają, a ja pozwólcie, że przedstawię aktorów jak zwykle od bogaczy. A nie, ale też bijcie brawo dla bogaczy, proszę. Nie? Stefan, Waldek Dobrzyński, żona Stefana, Katarzyna, Katarzyna Dobrzyńska. I trójka dzieci. Blanka Chodor, ksiądz Łukasz Krymel i Magda Ziemkiewicz. Służący, największe brawa, bo dobry człowiek, Michał Radkiewicz. Biedna rodzina, no. Biedna rodzina, rodzina Szymona. Szymon Karol Wójcik, żona Szymona Klaudia Wójcik. Dzieci Basia Dyra, Ula Filipczyk i Natalia Konopczyk. Turysta Karol Szulik. Sąsiadka Ewa Wójcik. Żebrak Franek Jastrzębski. Głos Jezusa Piotr Bartnik. Brawo, nie? Nie, o, oczywiście, że nie Piotr Bartnik. Piotr Bartnik jest naszym tutaj konferencjerem, który prowadzi. Za dużo byłoby dla niego. Pomagał nam w przygotowaniu aktor Zbyszek Kozłowski. Wielkie brawa dla Zbyszka.
Muzyka Marcin Wlazło.
Bez, bez przesady. To nie ja to nagrałem. Tam było Imitation Game, Vivaldi, to nie ja, to było też. Ale scenariusz, autorem scenariusza, reżyserem, y, y, organizatorem, y, dostawcą dobrego humoru, ciasta na próby, Basia Dyra. A operatorem dźwięku Staszek Dyra. Zapomniałbym tobie też.